Jeśli uznamy, że wiek XX zaczyna się rewolucją roku 1905, to bohater dzisiejszego wykładu przychodzi na świat dokładnie na samym początku wieku i żyje niemal do jego końca. Umiera w Warszawie, można powiedzieć jako świadek stulecia, przeżywszy 91 lat i zostawiwszy po sobie opowieści o losie galicyjskich Żydów. Obok Agnona, Singera, może i Grigoria Kanowicza, jest on jednym z najwybitniejszych prozaików ukazujących świat sztetlu, świat miasteczka. Julian Stryjkowski, bo o nim oczywiście będzie dziś mowa, swe pierwsze książki opublikował późno, bo dopiero po II wojnie światowej, w latach 50. Mały chłopiec, Pesach Stark, bo tak brzmiało imię i nazwisko późniejszego autora Biegu do Fragala oraz Głosów w ciemności, wiedział od dziecka, że będzie pisarzem. Ale czy przypuszczał, że zostanie pisarzem polskim? Jego droga do literatury nie była ani prosta, ani krótka. A na dobrą sprawę jego debiutancka powieść ukazała się w postaci książkowej, gdy miał już 51 lat. Początkowo jednak, przede wszystkim na przełomie lat 20. i 30. jako student, próbował swych sił jako tłumacz z literatury hebrajskiej, francuskiej, rosyjskiej i recenzent, a także prozy nowohebrajskiej. Potem został komunistycznym dziennikarzem. Julian Stryjkowski, jeśli mielibyśmy na samym początku pokusić się o jakieś uogólnienie, to jeden z tych prozaików, którzy wnieśli do współczesnej polskiej kultury literackiej niezapośredniczone doświadczenie wspólnoty żydowskiej. Obok oczywiście wartości indywidualnych, obsesji i doznań jednostkowych. W obszarze polskiej powieści XX wieku jego Głosy w ciemności, rzecz ukończona w 1946, a opublikowana dekadę później, to pierwsze tego typu artystyczne osiągnięcie. Tak, a więc to niezapośredniczone przekazanie doświadczenia wspólnoty żydowskiej w prozie w dziele wielkiej rangi. Ukazując od wewnątrz świat sztetla, żydowskiego miasteczka, świat sprzed zagłady, rzeczywistość zamkniętej i dla wielu egzotycznej społeczności, pisarz dokonał tym samym swoistego przeniesienia obcej wrażliwości i innej historii w obszar doznań naszych i własnych, bo rzecz została napisana przecież w języku polskim, dziwną, niezwykłą polszczyzną, ale jednak polszczyzną. Dzięki temu przeszczepieniu pamięci i, jeśli mielibyśmy się jakąś inną też medyczną metaforą posłużyć, transfuzji obrazów, powojenna powieść polska wzbogaciła się między innymi o pochodzące z pierwszej ręki opisy życia codziennego Żydów stryjskich, no a przez jakieś takie rozszerzenie tego kadru, przez ekstrapolację moglibyśmy powiedzieć Żydów galicyjskich z ich nadziejami, lękami, kłopotami, wartościami, aspiracjami, tradycjami, językiem, sporami religijnymi i politycznymi. Więc ów transfer idei dotyczył, dodajmy na koniec, również duchowej tradycji judaizmu i jej wielojęzycznych źródeł. A pisarskim punktem wyjścia Stryjkowskiego była kwestia anihilacji żydowskiego świata w Polsce. Tak? Opublikował, jak powiedziałem, pierwszą tę swoją książkę Głosy w ciemności dopiero w 56 w postaci książkowej, a więc już 10 lat po zagładzie, ale ukończył ją w roku 46. W pamiętnym przemówieniu wygłoszonym na Uniwersytecie Warszawskim w roku 1985 Stryjkowski wyjawiał kierujący nim od 1943 roku imperatyw. Mówił tak: muszę postawić żydowskim powstańcom, miał na myśli powstańców getta warszawskiego, i całemu narodowi nagrobek w miarę moich skromnych sił. Muszę ocalić przed zapomnieniem, co się da. Podobnie o sensie uprawiania literatury po zagładzie mówili też inni żydowscy twórcy wywodzący się z Polski. Na przykład Izaak Baszewis Singer, który we wstępie do długiego cyklu autobiograficznych opowieści Menschen auf mein Weg, czyli Ludzie na mojej drodze, wyznawał. I tu cytat z Singera. Chciałem wskrzesić w literaturze tych, którzy zostali unicestwieni. To jest faktycznie cel wszystkiego, co piszę. Cała literatura jidysz staje się w ten sposób pinkasem, czyli taką księgą pamięci.
Zbliżona motywacja kierowała również innym noblistą żydowskim, Szmuelem Josefem Agnonem, który od lat 50. z kolei komponował bardzo obszerny zbiór o ambicjach epickich w języku hebrajskim pod tytułem Ir Umeloa, co znaczy miasto i wszystko co w nim. Poprzedził go Agnon podniosłą introdukcją. To kronika miasta Buczacz, którą napisałem pełen bólu i udręki po to, aby nasi potomkowie wiedzieli, że nasze miasto przepełnione było Torą, mądrością, miłością, pobożnością. Scalając przywołane tu głosy, trzy zbieżne wypowiedzi o powinnościach żydowskiego artysty w drugiej połowie XX wieku, wyartykułowane w trzech różnych językach tej kultury w dawnej Rzeczpospolitej, jidysz, hebrajskim i polskim, rzec można, iż celem nadrzędnym pisarza, niezależnie od jego obecnego miejsca zamieszkania, czy to będą przedmieścia Tel Awiwu, czy Floryda, czy okolice Placu na Rozdrożu, celem, też niezależnie wobec wyborów ideologicznych i artystycznych, jest ocalać od zapomnienia, a nawet wskrzeszać w słowie dawną rzeczywistość, czy to Stryja, czy Biłgoraja, czy Warszawy lub Buczacza, żeby przyszłe pokolenia i Żydów, i nieżydów wiedziały, że i czym był świat, którego już dziś nie ma. Agnon, Singer, Stryjkowski, przywołując podstawowe doświadczenia żydowskie końca wieku XIX i wieku XX, sekularyzacji i modernizacji, poczucia opuszczenia przez milczącego Boga, wygnania i prześladowania, biedy oraz mesjańskich nadziei i utopijnych projektów, jednocześnie unikali gloryfikowania swoich zabitych miasteczek. Co więcej, pisząc o nich, chętnie posługiwali się deformacją i jakimiś takimi ciemnymi barwami, można by powiedzieć, oraz unikali bezpośredniego opisu zagłady, której świadkami przecież nie byli. Ich powojenną twórczość przenika więc nie tyle potrzeba dawania świadectwa zbrodni, zmierzenia się z jego bezmiarem, skarga czy bunt wobec niesprawiedliwego bądź nieczułego Boga, nie tyle próba znalezienia nowego języka dla niewyrażalnych, traumatycznych doświadczeń, ile właśnie chęć, próba ocalenia w pamięci i wyobraźni oraz jakieś takie pragnienie rekreacji w słowie dawnego, minionego już świata.
Wróćmy do głównego bohatera tego wykładu, więc Juliana Stryjkowskiego. Autor Głosów z ciemności pochodził z bardzo biednej, tradycyjnej rodziny żydowskiej. Urodził się w Stryju, nieopodal Lwowa, to jest 70 km na południe od Lwowa. A w 1905 roku jako sześcioletnie dziecko Pesach Jakub Stark, bo tak pierwotnie nazywał się pisarz, trafił do polskiej szkoły i odebrał pełne wykształcenie świeckie. Jego starszy o 4 lata brat Mordechaj otrzymał wyłącznie wykształcenie religijne w domowym chederze i jako młody chłopak, w latach 20., Mordechaj Stark wyjechał ze Stryja do Palestyny, został halucem, czyli pionierem budowniczym nowej ojczyzny w Palestynie, założył tam rodzinę i zerwał kontakty z Polską. Długa i zawiła droga Stryjkowskiego do pisarstwa wiodła, jak wspominałem, przez działalność translatorską i dziennikarstwo. W trakcie zwieńczonych doktoratem studiów polonistycznych na Uniwersytecie Jana Kazimierza we Lwowie pod kierunkiem Juliusza Kleinera, a również po ich zakończeniu, Stark dokonywał przekładów nowel i opowiadań z hebrajskiego, rosyjskiego, francuskiego. Próbował też sił jako recenzent nowej literatury hebrajskiej i jako twórca hebrajskojęzyczny. We wczesnej młodości, odchodząc od religii, został syjonistą. Lecz już w okresie uniwersyteckim zetknął się z ruchem komunistycznym, a również z lewicującymi lwowskimi intelektualistami i poetami. Do Komunistycznej Partii Zachodniej Ukrainy został przyjęty w roku 1934. Odrzucił wtedy syjonistyczne fascynacje i ideały młodości. Mniej więcej rok później trafił na 9 miesięcy do aresztu za antypaństwową działalność polityczną. Po wyjściu na wolność w maju 1936 Pesach Stark, doktor Pesach Stark można by powiedzieć, nie mógł z powodu krążących w środowisku plotek o jego homoseksualizmie nawiązać partyjnych kontaktów, które utracił po wyjściu z więzienia. W poczuciu izolacji, narastającego lęku przed ponownym aresztowaniem i niepewności co do swojej przyszłości, ten dobrze zapowiadający się tłumacz w 1937 przetłumaczył powieść Louisa Ferdinanda Celina Śmierć na kredyt, wyjechał z Lwowa, gdzie studiował, a później gdzie wdał się w działalność partyjną, do Warszawy. W stolicy ten wykorzeniony kosmopolita z wyłuskanym polsko-żydowskim sercem, jak później o sobie mówił, zarabiał na życie jako akwizytor i subiekt w księgarni naukowej. Zaczął też pisać własną powieść, która jednak przepadła w odmętach wojennej nawałnicy. A przed wojną udało mu się tylko opublikować 3 nowelki, a dla dzieci w języku polskim.
Okres tego wymuszonego poniekąd klerkizmu gwałtownie zakończyła napaść hitlerowskich Niemiec na Polskę, wypychając Pesacha Starka z powrotem na wschód, do Lwowa. Druga wojna światowa, no i można dodać poniekąd także i kobiety, znów skierowała przyszłego pisarza na tory ideologiczne i polityczne. Pracę w propagandowym sowieckim dzienniku Czerwony Sztandar pomogła mu zdobyć znajoma komunistka ze Stryja Julia Brystygierowa, jest to pierwsza z owych kobiet. W moskiewskim tygodniku z kolei już w roku 1943 Wolna Polska, będącym organem prasowym Związku Patriotów Polskich, zaangażowała go z kolei sama Wanda Wasilewska, wyciągając z brakującego w zespole redakcyjnym korektora z batalionu pracy przymusowej już niemal z transportu na Sybir. A po wojnie, z początkiem 1949 na dziennikarską placówkę do Italii wysłała ambitnego marksistowskiego dziennikarza ówczesna szefowa Polskiej Agencji Prasowej Julia Mincowa. Ten oddelegowany do Rzymu publicysta nieoczekiwanie dla partyjnych przełożonych napisał wtedy powieść o włoskich komunistach i ich walce o sprawiedliwość społeczną pod tytułem Bieg do Fragala, która ukazała się w 1951. Za tę socrealistyczną tragedię optymistyczną dostał prestiżową Nagrodę Państwową pierwszego stopnia. Na fali sukcesu wydał 3 lata później Pożegnanie z Italią, tom zawierający opowiadanie o nieszczęśliwej miłości, eseje o sztuce włoskiego renesansu i społeczno-polityczne reportaże przeniknięte wyraźną nutą antyklerykalną i antyamerykańską. W tym samym roku, w 1954, Stryjkowski skończył też pisać prokomunistyczny dramat Dziedzictwo. Sztukę, jak sam uznał, chybioną, wymierzoną w polskie podziemie niepodległościowej tradycje dawnej, przedwrześniowej obszarniczej Polski. Wtedy też, na fali odwilży, po okresie zalegania w redakcyjnej szufladzie, czytelnik opublikował wreszcie, można by powiedzieć, wspomniane już znakomite Głosy w ciemności. Gorzką i nostalgiczną opowieść wskrzeszającą świat galicyjskiego miasteczka z początku wieku z jego biedą, brudem, tęsknotami i troskami. W kolejnej dekadzie ukazały się zebrane w tomie pod znamiennym tytułem Imię własne, niezwykłe opowiadania egzystencjalne, skomplikowane narracyjnie, a mówiące o samotności, obumieraniu uczuć i żydowskiej tożsamości. Następnie wyszła powieść o Komunistycznej Partii Polski, będąca także rozliczeniem z zauroczenia autora marksistowską ideologią i stalinizmem, zatytułowana Czarna Róża.
która też trochę przeleżała w cenzurze, bo skończona w 58 ukazała się dopiero w 62. To rozliczenie przeprowadził Stryjkowski także w opartym na motywach biblijnych, talmudycznych i zaczerpniętych z mitologii babilońskiej dramacie Sodoma z roku 63. Lata 60. to jednak przede wszystkim apokaliptyczna w wymowie powieść w formie klasycznego antycznego dramatu Austeria, przeniesiona później na ekran przez Jerzego Kawalerowicza. W latach 70. Stryjkowski opublikował dla wielu kontrowersyjne, ba, nawet dla niektórych antysemickie, opowiadania amerykańskie, bo spędził niecały rok na stypendium w Iowa City, takim stypendium pisarskim. Opowiadania zatytułowane Na wierzbach nasze skrzypce, no, w których pokazywał żydostwo amerykańskie, no, takie, które się już zupełnie od tego korzenia żydowskiego niemalże oderwało. Potem napisał jeszcze znakomitą oniryczną historię o poszukiwaniu straconego czasu i nieudanej próbie powrotu do tradycji pod tytułem Sen Azrila, a także nieco westernową i patetyczną powieść Przybysz z Narbony, ukazującą na historycznym tle zmagań z hiszpańską inkwizycją współczesny problem sensu straceńczej walki o godność narodu. W następnej dekadzie, w latach 80., najciekawsza artystycznie wydaje się wyrafinowana formalnie i stylistycznie krótka proza o wielkim twórcy, o niespełnieniu w życiu i w sztuce, czyli rzecz o Michale Aniele pod tytułem Tommaso del Cavaliere. W okresie po stanie wojennym wyszedł także tak zwany tryptyk biblijny, niezbyt udany artystycznie cykl nawiązujący do historii o narodowych bohaterach, zbawicielach Izraela, Mojżeszu, to pierwszy tom pod tytułem Odpowiedź, Dawidzie pod tytułem Król Dawid żyje i Juda Makabi, Judzie Makabi. Jeśli nieco naciągnęlibyśmy chronologię, moglibyśmy uznać, że lata 80. otworzył i zamknął wątek rozliczeniowy. Zmaganie z komunistycznym zaślepieniem i własną biografią okresu wojny i okupacji wypełniło bowiem dwie książki. Wielki Strach z 1980 i To samo, ale inaczej z 1990. Przed śmiercią udało się Stryjkowskiemu opublikować jeszcze dwa ważne, dłuższe opowiadania. Ciekawy quasi-moralitet kabalistyczno-hasycki pod tytułem Sarna albo Rozmowa szatana z chłopcem, aniołem i Lucyferem oraz śmiałe i jednocześnie subtelne, homoerotyczne milczenie.
Z wymarzoną ostatnią powieścią o heretyku Spinozie twórca już nie zdążył, choć pisał ją niemal do ostatnich chwil. Jan Błoński w eseju znanym swego czasu, opublikowanym w Tygodniku Powszechnym pod tytułem Autoportret żydowski, umieścił Stryjkowskiego obok innych pisarzy, którzy pozostawili w polszczyźnie zapis żydowskiego losu, odcisnęli piętno niepowtarzalnego, odmiennego, własnego doświadczenia, a więc obok Kazimierza Brandysa, Adolfa Rudnickiego, Bogdana Wojdowskiego, Artura Sandauera, Stanisława Bęskiego, o pisarzy, którzy często się nie lubili, których jakby rozpierały różne osobiste animozje. Niemniej ten szkic pokazywał, że w literaturze polskiej niejako zaistniała szkoła żydowska. Gdyby się zgodzić z Błońskim, że rzeczywiście zaistniała, to należałoby też pokazać za Błońskim, że ona powstała na fundamencie podstawowego tematu, który przenikał prozę wszystkich tych wymienionych pisarzy. Mianowicie tym tematem był los żydowskiego intelektualisty, który zyskuje samoświadomość, że jest właśnie żydowskim intelektualistą w wyniku najczęściej dziecięcego jeszcze ugodzenia różnicą, a następnie zmagającego się z problemem własnej tożsamości, integracji społecznej, odrębności, własnego wykorzenienia i wyobcowania.